Mela bacznie obserwuje sytuację na świecie odnośnie pandemii koronawirusa. Dziewczyna zdaje sobie sprawę z tego, że zaraza dziesiątkuje ludzi i w każdej chwili może pojawić się w Polsce pierwsze zakażenie. Nie tracąc czasu, postanawia zmotywować przyjaciół do wspólnych zakupów na wypadek najgorszego. Wraz z Kacprem, Moniką i całą resztą idą na dość spore zakupy. Nie zapominają o środkach ochrony. Niestety dziś w Polsce odnotowano pierwszą osobę zarażoną wirusem. Przyjaciele orientują się, że sprawa jest bardzo poważna. Zuza z całej ekipy boi się najbardziej, ponieważ jest w ciąży, nie może znieść narastającej atmosfery strachu i wyładowuje się na Adrianie. Z kolei Sara boi się o Karola, który jest w grupie ryzyka ze względu na H I V. Za to rodzice Filipa postanawiają zrezygnować z wyjazdu do Włoch, albowiem tam jest całe epicentrum pandemii. Ale Filip nie bierze tej pandemii na poważnie i nie chce zmarnować takiej okazji. Przyjaciele na czele z Leną postanawiają go powstrzymać, jednak nic do niego nie dociera. Chyba nie trzeba być Einsteinem, żeby nie zorientować się, że to właśnie Filipek będzie zakażony, skoro wyjedzie do Włoch. Tak jak mówiłem w filmie, w którym nieco zapowiadałem ten wątek. Arek nie będzie chory, tylko ktoś inny. Najwidoczniej miałem rację. Jakoś wątpię w to, żeby każdy teraz trzymał kciuki za nudnego Filipka, żeby się nie udusił. Chyba pomyliłem się w tym filmie odnośnie Melanii, bo mówiłem, że ona będzie panikować, a jak na razie Zuza panikuje i wyżywa się na Adrianie. Tak czy inaczej będzie dość ciekawie i mam nadzieję, że nie tylko Filip będzie chory, ale też ktoś z głównych bohaterów. A ty jak myślisz, kto jeszcze z ekipy zachoruje?